Cześć, z tej strony Grzesiek, witam Was na moim kanale, witam w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się dodatkowym zarobkowaniem wśród strażaków. Opowiemy sobie o tym, jakie trzeba warunki spełnić, żeby móc takie dodatkowe zarobkowanie podjąć. Opowiem o tym, czym strażacy zajmują się w tym czasie między służbami. Opowiemy sobie o tym, jakie dodatkowe uprawnienia możemy uzyskać po ukończeniu SGSP, oprócz oczywiście samego bycia funkcjonariuszem Państwowej Straży Pożarnej, oraz opowiemy sobie o jednej zmianie, która zaszła w przepisach dotyczących odwołania do Centralnej Komisji Lekarskiej. O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania. Aby rozpocząć dodatkowe zarobkowanie w tym czasie między służbami, dany funkcjonariusz musi wystąpić o oficjalne pozwolenie do swojego przełożonego, w tym wypadku będzie to komendant danej jednostki, o to, żeby on po prostu między tymi służbami mógł taką działalność prowadzić albo mógł wykonywać określoną pracę. Dana forma zarobkowania nie może w żaden sposób kolidować z naszymi obowiązkami funkcjonariusza Państwowej Straży Pożarnej, czyli nie może wpływać na naszą sprawność, na naszą kondycję psychofizyczną, czyli nie może wpływać na to, że będziemy przychodzili powiedzmy zmęczeni na służby. Powiem, bycie funkcjonariuszem, bycie w służbie jest w tym momencie najważniejsze i ta druga praca jest tylko opcją dodatkową i nie może ona być nadrzędną nad to, co wykonujemy, czyli nad to, że jesteśmy funkcjonariuszami Państwowej Straży Pożarnej. Tak więc nasza dodatkowa praca nie może kolidować z naszymi służbami, nie może wpływać na naszą kondycję, nie może również godzić w dobre imię zarówno instytucji, jaką jest Państwowa Straż Pożarna, oraz nie może godzić w dobre imię funkcjonariusza Państwowej Straży Pożarnej. Zatem komendant musi udzielić nam zgodę na takie dodatkowe zarobkowanie i jeżeli wszystko jest ok, nasze dodatkowe zarobkowanie, nasza druga praca nie wpływa na nas, nie wpływa na dobre imię komendy, na dobre imię Państwowej Straży Pożarnej, wtedy takie zgody są wydawane. Jeżeli zaś druga praca będzie bardzo kolidowała z naszą służbą Państwowej Straży Pożarnej, wtedy takie zgody nie będą wydawane, no i wtedy nie ma takiego oficjalnego pozwolenia na to, żeby sobie dodatkowo zarobkować. Więc jeżeli myślimy o dodatkowym zarobkowaniu między służbami, mam tu na myśli głównie ludzi pracujących na podziale bojowym, ponieważ ten system na to pozwala, no to miejcie na uwadze to, że ta nasza druga praca, nasza druga działalność nie może w żaden sposób wpływać na to, jak będziemy funkcjonowali w czasie pełnienia służb, ponieważ pełnienie służb jest w tym momencie dla nas najważniejsze, a ta dodatkowa praca jest rzeczą drugorzędną. Oczywiście jest to czas, który można wykorzystywać na wszelaki sposób. Wiele osób wykorzystuje ten czas na to, żeby dodatkowo zarobić, ale nie wszyscy. Jest wiele funkcjonariuszy, którzy ten czas przeznaczają na realizowanie swoich pasji, swojego hobby, na spędzanie czasu z rodziną. Każdy spędza to tak, jak chce, ponieważ to jest tylko i wyłącznie jego własne życie. Jednak, jak dobrze wiecie, pewnie znacie takich ludzi, bardzo wielu strażaków dorabia. Jeżeli jest taka możliwość, to oczywiście z tego korzystają, tylko tak jak wcześniej powiedziałem, trzeba otrzymać oficjalne pozwolenie od naszego przełożonego, w tym wypadku od pana komendanta.
Jeżeli chodzi o to, czym zajmują się strażacy między służbami, to powiem Wam, że przekrój tych wszystkich zawodów jest tak duży, że brakłoby nam odcinka, żeby to wszystko opowiedzieć. Bardzo dużo funkcjonariuszy jest również ratownikami medycznymi, dyplomowanymi ratownikami medycznymi i w czasie wolnym od służby pełnią oni dyżury na karetkach pogotowia, pracują w zespołach ratownictwa medycznego, co oczywiście jest normalne, ponieważ mają wykształcenie kierunkowe i uważam, że jest to całkiem spoko, ponieważ nabierają tam doświadczenia, które jest u nas niezbędne i taki ratownik jest zawsze wartością dodatnią, więc wiele osób pełni dyżury na karetkach między służbami. Inne osoby prowadzą swoje działalności, różne działalności ludzie mają, więc każdy prowadzi co tam tylko chce. Ja sam osobiście trudnię się usługami arborystycznymi, usługami alpinistycznymi, więc można powiedzieć, że po części to, czego mnie ta straż nauczyła, bo wykorzystuję po to, żeby dodatkowo zarobkować i prowadzić swoją firmę w tej tematyce. Tak jak już wcześniej powiedziałem, przekrój tych zawodów, tych czynności jest tak duży, że nie będę tu o tym opowiadał, ponieważ tego jest po prostu za dużo. Absolwenci SGSP, oprócz tego, że są funkcjonariuszami Państwowej Straży Pożarnej, są oficerami Państwowej Straży Pożarnej, mają również szereg innych uprawnień, które mogą wykorzystać do pracy, na dodatkowe zarobkowanie w innych instytucjach. Osoba, która kończy SGSP, ma uprawnienia do tego, żeby być specjalistą w dziedzinie ochrony przeciwpożarowej, być specjalistą w dziedzinie takiego ogólnego bezpieczeństwa. Jednak bardzo wiele obiektów, budynków, zakładów musi spełniać odpowiednie warunki ochrony przeciwpożarowej i te wszystkie obiekty, budynki, te wszystkie zakłady muszą też mieć odpowiednich ludzi, którzy to wszystko będą kontrolować, koordynować i będą dbali o to, żeby to wszystko funkcjonowało w sposób bezpieczny, żeby funkcjonowało tak jak należy i żeby te wszystkie zasady BHP, tego bezpieczeństwa były zachowane. I takimi osobami bardzo często są osoby po ukończeniu właśnie Szkoły Głównej Służby Pożarniczej. Tutaj jest jeszcze taki plus, że wcale nie trzeba być funkcjonariuszem Państwowej Straży Pożarnej, żeby móc takie czynności wykonywać, ponieważ SGSP aktualnie daje możliwość również kształcenia w toku cywilnym, więc jeżeli ktoś ukończy studia cywilne z zakresu bezpieczeństwa pożarowego, wtedy także może taką pracę wykonywać. Bardzo wielu ludzi takie studia kończy i bardzo wiele osób właśnie pracuje w szeroko pojętej ochronie, w szeroko pojętej ochronie PPOŻ, zajmują się właśnie tymi budynkami, o których wspomniałem, tymi zakładami i są jakby specjalistami w dziedzinie ochrony przeciwpożarowej. Zakres pracy w tej tematyce PPOŻ jest tak duży, że Osoby po takich studiach bardzo często znajdują właśnie zatrudnienie w różnych obiektach i jest to doskonały sposób do tego, żeby nadal rozwijać swoje zainteresowania, zdobywać doświadczenie, a dla funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej, oficerów, ludzi, którzy ukończyli SGSP, jest to również opcja do tego, żeby dodatkowo zarobkować i jakby cały czas pozostawać w tej tematyce tego bezpieczeństwa pożarowego i realizować oczywiście się w Państwowej Straży Pożarnej, wykorzystywać swoją wiedzę, doświadczenie, ale również pomiędzy tymi służbami, jeżeli jest taka możliwość, to również mogą wykorzystywać swoje doświadczenie do tego, żeby odpowiednio dbać o odpowiedni poziom bezpieczeństwa danych terenów, obiektów czy innych zakładów. Dlatego po ukończeniu SGSP mamy uprawnienia do tego, żeby danymi zakładami kierować i dbać o to, żeby praca tam i ogólnie funkcjonowanie przebiegało jak najlepiej i w jak najbardziej bezpieczny sposób. Ostatnim tematem na dzisiaj jest Centralna Komisja Lekarska. Mam tu na myśli proces odwołania. Jak wcześniej mogliście się dowiedzieć z moich poprzednich odcinków, jeżeli rejonowa komisja lekarska powiedzmy nas odrzuca, wtedy oczywiście piszemy odwołanie, bo moje zdanie jest takie, że do odwołania trzeba pisać zawsze. Piszemy odwołanie i odwołujemy się do Centralnej Komisji Lekarskiej. Aktualnie w Polsce mamy trzy centralne komisje lekarskie i znajduje się ona w Warszawie, w Łodzi oraz w Krakowie. Więc jeżeli podlegamy pod któryś z tych rejon, to do tej pory byliśmy kierowani do Centralnej Komisji z danego rejonu. Więc jeżeli ktoś jest z województwa opolskiego i pisał odwołanie, to był kierowany do Centralnej Komisji w Krakowie. Jeżeli ktoś był z Łodzi, to był kierowany do Łodzi, a jeżeli ktoś na przykład był z Warszawy, to oczywiście był kierowany do Warszawy. Do 20 kwietnia tak było. Od 20 kwietnia, czyli w sumie można powiedzieć, że dopiero od 2 maja, weszły nowe przepisy, które sprawiają, że po odwołaniu, bez znaczenia z jakiego zakątka Polski jesteś, każde odwołanie do Centralnej Komisji będzie powodowało to, że kandydat i ogólnie jego odwołanie będzie rozpatrywane w Warszawie i jeżeli będą potrzebne na przykład jakieś dodatkowe badania, to wtedy kandydat będzie kierowany do Warszawy. Czy to dobrze, czy to źle, to już se musicie sami odpowiedzieć. Ja uważam, że jednak to jest dobrze, ponieważ jeżeli ktoś na przykład odwoływał się w Krakowie od decyzji Rejonowej Komisji Lekarskiej, to odwoływał się do Centralnej Komisji Lekarskiej, która też się znajduje w Krakowie. I jeżeli chodzi na przykład o Kraków, to to wszystko chyba odbywa się w ramach jednego budynku, więc dla niektórych osób może to być takie troszeczkę niezbyt fajne, ponieważ niby to jest osobny skład orzekający, ale jednak to wszystko jest w tym samym miejscu, a chcielibyśmy, żeby to nasze rozpatrzenie było oceniane przez totalnie niezależnych lekarzy, totalnie niezależny skład i najlepiej jakby to było po prostu w innym mieście. Oczywiście jeżeli ktoś był spoza Krakowa, to nie ma z tym problemu, ale jeżeli ktoś na przykład zaskarżał decyzję rejonowej komisji lekarskiej, no to wtedy jakby cały czas wszystko działo się w obrębie tego jednego miasta. Teraz po prostu po 29 kwietnia wszystkie sprawy będą kierowane do Warszawy i kandydaci będą kierowani tam również na dodatkowe badania, jeżeli to odwołanie będzie takich badań wymagać. Oczywiście wszystkie sprawy toczące się aktualnie, czyli do czasu 29 kwietnia, będą rozpatrywane według starego trybu, czyli jeżeli ktoś podlega pod Kraków, to będzie miał to w Krakowie, jeżeli ktoś podlegał pod Łódź, to będzie miał to w Łodzi, a jeżeli ktoś podlega pod Warszawę, to nadal ma to w Warszawie. Wszystkie sprawy po 29 kwietnia będą kierowane do Warszawy i będzie to rozpatrywała komisja w Warszawie. Jeżeli chodzi o ten odcinek, to wszystko. Jeżeli content kanału się podoba, to dajcie suba, najlepiej z dzwoneczkiem. Jeżeli materiał się podobał, dzisiejszy odcinek się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, piszecie to w komentarzach. Ja z mojej strony przepraszam za długą przerwę we wrzucaniu odcinków. Obiecuję się poprawić. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie to w komentarzach. Jeżeli macie jakieś pytania, nie chcecie tego pisać w komentarzach, piszecie e-maila, ja na to wszystko postaram się odpowiadać. Z mojej strony to wszystko i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!